Historia na wyciągniętej ręce. Odkryj z nami tajemnice przeszłości. Mieszko I. Terytorialny fundament Polski. W trzeciej części skupimy się na ziemiach należących do państwa Polan za czasów Mieszka I. Miłego słuchania. Państwo Mieszka, choć nie zawsze uznawane przez historyków za pełnoprawne państwo, posiadało wszystkie niezbędne cechy stabilnej organizacji politycznej. Miało wyraźnie określone terytorium, na którym żyło społeczeństwo odpowiadające definicji państwa. W roku 966 do tych cech dołączyła religia, chrześcijaństwo. Wprowadzenie chrześcijaństwa przez Mieszka było ważnym krokiem w procesie konsolidacji państwowości. Państwo Polan pod rządami Mieszka I miało strukturę typową dla Europy tamtych czasów. Początkowo było to zjednoczenie rozproszonych terytoriów, które stopniowo przechodziło proces unifikacji. Kluczowe ośrodki takie jak Gniezno, Poznań, Ostrów Lednicki i Giecz wyznaczały polityczny i kulturowy rdzeń państwa. Te miasta odgrywały centralną rolę w procesie jednoczenia ziem polskich i tworzenia spójnego państwa. Do Wielkopolski stopniowo dołączano inne regiony, na przykład Łęczyckie oraz Kujawy, co świadczyło o ekspansji terytorialnej. Wzmacnianie struktur państwowych widoczne było w przyłączeniu Mazowsza jeszcze za czasów panowania Mieszka I. Podobnie włączono Pomorze Wschodnie, które stało się częścią państwa polskiego w tym okresie. Pomorze Zachodnie pozostało jednak poza granicami państwa, co pokazuje zróżnicowanie terytorialne. W początkowym okresie panowania Mieszka I Małopolska z Krakowem oraz Śląsk z Wrocławiem nie należały do państwa. Te regiony znajdowały się pod wpływem czeskim, co odzwierciedlało złożone relacje między słowiańskimi plemionami i państwami. Dominacja czeska nad tymi terenami miała głównie ekonomiczny charakter, polegający na ściąganiu trybutu bez bezpośredniej kontroli administracyjnej. W epoce panowania dynastii Przemyślidów w Czechach władza zmagała się z licznymi wewnętrznymi trudnościami, w tym konfliktami z buntowniczym rodem Sławnikowiczów, z którego pochodził przyszły święty Wojciech. Te wewnętrzne niepokoje dotyczyły również ziemi małopolskiej, gdzie naturalną przeszkodą były góry, utrudniające komunikację i kontrolę między regionami.
mimo pisemnych źródeł historycznych. Źródła potwierdzają istnienie pewnej zależności tych obszarów od Czech, choć charakter tej zależności zmieniał się i rozwijał z czasem pod wpływem różnych okoliczności politycznych. Okoliczności utraty Małopolski i Śląska przez Czechy na rzecz Mieszka I są nieznane z powodu ograniczonej liczby pisemnych źródeł, co utrudnia dokładne zrozumienie wydarzeń. Po śmierci Dobrawy w roku 977 relacje między Polską a Czechami uległy zmianie, ponieważ Dobrawa była ważnym ogniwem łączącym oba kraje. Dobrawa, czeska księżniczka i żona Mieszka, przyczyniała się do stabilnych i pokojowych stosunków, a jej śmierć mogła dać Mieszkowi powód do bardziej agresywnej polityki ekspansji na południe. Różnice językowe między Polakami a Czechami tamtego czasu były niewielkie, co ułatwiało komunikację i współpracę, w tym między Mieszkiem a Dobrawą. Niemniej jednak ludność Małopolski, należąca do grupy językowej lechickiej, różniła się od Czechów, co mogło wzmacniać lokalne poczucie tożsamości i przynależności do Polski. Roszczenia czeskiego księcia Bolesława II wobec Mieszka I dotyczyły przejęcia terytoriów, które Bolesław uważał za należące do Czech, co stało się przyczyną napięć. Część swojego królestwa wpisuje się w kontekst skomplikowanych relacji między państwami średniowiecznej Europy. W tym okresie dynamika polityczna była kształtowana przez ekspansję terytorialną, sojusze, konflikty i arbitraże międzynarodowe. Konflikt o Śląsk ukazuje znaczenie sojuszy międzynarodowych. Bolesław II dążył do odzyskania kontroli nad Śląskiem, co wymagało działań militarnych i dyplomatycznych. Kluczowy moment sporu o Śląsk to arbitraż dzięki interwencji cesarzowej Teofanii, matki Ottona I, pełniącej funkcję regentki. Jej decyzja miała ogromne znaczenie. Dzięki wsparciu cesarzowej Śląsk pozostał w granicach państwa polskiego. Sojusz z cesarstwem oraz korzystny arbitraż podkreślają zdolności dyplomatyczne Mieszka I. Mieszko I potrafił budować strategiczne partnerstwa na arenie międzynarodowej, co miało kluczowe znaczenie dla stabilności i rozwoju państwa polskiego. W przypadku Małopolski okoliczności jej podbicia przez Mieszka są mniej jasne z powodu braku szczegółowych źródeł historycznych. Trudno dokładnie określić przebieg wydarzeń prowadzących do włączenia Małopolski do Polski.
Jednak przypuszcza się, że sukces Mieszka opierał się na działaniach militarnych i dyplomatycznych. Dokument Dagome Iudex jest jednym z nielicznych źródeł dotyczących tych wydarzeń, lecz nie dostarcza pełnej informacji o sposobie podbicia Małopolski. Dokument Dagome Iudex jest jednym z najważniejszych źródeł dotyczących terytorium państwa Mieszka I w chwili jego śmierci w roku 992. Oryginał tego dokumentu nie zachował się do naszych czasów, a dokładna data jego powstania pozostaje przedmiotem dyskusji naukowej wśród historyków. Przetrwałe odpisy i regest z X wieku dostarczają cennych informacji o granicach państwa Mieszka na koniec jego panowania. Dagome Iudex przedstawia akt powierzenia państwa Mieszka I pod opiekę Stolicy Apostolskiej, co miało znaczenie polityczne i religijne. Mieszko wraz ze swoją drugą żoną Odą oraz synami Mieszkiem i Lambertem podjęli decyzję o tym kroku, aby zapewnić ochronę polityczną swojemu państwu. Ten akt interpretowany jest jako próba umocnienia chrześcijańskiego charakteru państwa oraz zabezpieczenia jego pozycji politycznej wobec sąsiadów. Opis granic w dokumencie jest fragmentaryczny i wymaga interpretacji, jednak pozwala wyciągnąć wnioski o rozmiarach i kształcie państwa polskiego. Dokument cytuje państwo, które zwie się Eszge, z wszystkimi swymi przynależnościami w określonych granicach terytorialnych. Granice zaczynają się od pierwszego boku przy Długim Morzu, następnie prowadzą granicą Prus aż do miejsca zwanego Ruś. Granica Rusi ciągnie się aż do rzeki Odry, następnie prosto do miejsca nazwanego Alur, a dalej aż do ziemi Milczan. Od granicy przy Proście kierunku Odry prowadzi się wzdłuż rzeki do wymienionego grodu, co wyjaśnia niejasne nazwy w dokumencie. Najczęściej przyjmuje się, że dziwne nazwy odzwierciedlają starodawne nazewnictwo regionów, które wymaga interpretacji historycznej. W momencie śmierci Mieszka I jego państwo obejmowało większość terenów dzisiejszej Polski, z wyjątkiem niektórych wschodnich obszarów i Mazur, kontrolowanych przez Prusów. Jądro państwa stanowiły ziemie Wielkopolski, a także Pomorze, Kujawy, ziemia łęczycka, sieradzka część Małopolski oraz część Śląska.
To były kluczowe regiony w tamtym okresie. Kwestia, czy państwo Mieszka obejmowało Pomorze, pozostaje sporna. W dokumencie pojawia się sformułowanie longum mare, które może oznaczać długie morze. Longum mare sugeruje granice sięgające Bałtyku, ale nie precyzuje, czy obejmowało to ziemie pomorskie w dzisiejszym rozumieniu. To ważne dla zrozumienia terytorium. Ważne jest podkreślenie, że Mazury w tamtym czasie znajdowały się pod kontrolą plemienia Prusów, niezależnego od państwa Piastów, które rządziło Mieszko I. Na wschodzie granice państwa Mieszka są mniej jasne, szczególnie w kontekście relacji z Rusią Kijowską, która rządziła rozległymi terenami na wschód od Polski. Nie ma pewności, czy do czasu śmierci Mieszka doszło do odebrania przez Ruś Kijowską Grodów Czerwieńskich, czyli kluczowych punktów strategicznych na terenach dzisiejszego Przemyśla i Wołynia. Te ziemie leżące na pograniczu były pod opieką Mieszka I, choć ich kontrola mogła być niestabilna ze względu na naciski ze strony Rusi Kijowskiej. Analiza dokumentów historycznych pozwala stwierdzić, że terytorium państwa Mieszka było rozległe, lecz z wyraźnymi granicami na wschodzie i północy, gdzie wpływy były ograniczone. Ostatecznie państwo Mieszka I było fundamentem przyszłej Polski, obejmując ważne regiony, a jednocześnie pozostawiając pewne obszary poza swoją kontrolą. Brak wzmianki o Małopolsce i Krakowie sugeruje, że mogły być zarządzane niezależnie lub miały specjalny status. Hipoteza mówi, że najstarszy syn Mieszka rządził tam jako swoją dzielnicą. W Dagome Iudex wspomniani są tylko dwaj synowie Mieszka I, Mieszko i Lambert, a nieobecność Świętopełka i Bolesława budzi pytania o intencje dokumentu. Nieobecność Bolesława Chrobrego w dokumencie może mieć różne wyjaśnienia. Jedna z hipotez mówi o wydziedziczeniu, ale bardziej prawdopodobna jest teoria o opisie stanu państwa przed jego rządami. Dokument Dagome Iudex opisuje państwo Mieszka I i nie uwzględnia późniejszych zmian, co tłumaczy brak wzmianki o Bolesławie Chrobrym i innych synach. Ziemie zostały przekazane synom jako dzielnice. Według tej interpretacji Bolesław mógł już zarządzać Małopolską, co tłumaczy jej brak w opisie granic państwa w dokumencie. Nieobecność Małopolski w dokumencie może sugerować, że istniała wewnętrzna struktura dzielnicowa w państwie Mieszka I.